Mówiąc o dbaniu o siebie w ciąży, dużo miejsca poświęcamy na analizę aspektu fizycznego, natomiast niedocenionym zagadnieniem pozostaje samopoczucie psychiczne kobiet w ciąży. Dlatego też głos w tym temacie oddaję pani magister Adriannie Sobol, która jest psychoonkologiem i wykładowcą w Zakładzie Profilaktyki Onkologicznej Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Zapraszam do wysłuchania.
Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Adrianna Sobol, poproszę o kolejny slajd. Dzisiaj porozmawiamy o kondycji właśnie psychicznej kobiet w ciąży i po porodzie. Ja na co dzień, tak naprawdę mój świat taki zawodowy trochę dzieli się pomiędzy onkologię, a właśnie położnictwo. Pracuję zarówno w szpitalu onkologicznym, ale także w szpitalu imienia Świętej Rodziny w Warszawie przy ulicy Madalińskiego. I trochę pół żartem, pół serio, ale czasami sobie żartuję, że taką, jaką ilość jest konsultacji psychologicznych i psychiatrycznych na oddziałach położniczych, to na onkologii tak się nie zdarza. Oczywiście mówię to z dużym przymrużeniem oka, ale to jednocześnie jest coś, co jest istotne, żeby podkreślić, jakie wyzwania i potrzeby stoją przed kobietą w ciąży i wcale to nie jest tak łatwe emocjonalnie, jak sobie moglibyśmy o tym myśleć. Poproszę o kolejny slajd. No właśnie, ciąża to nie są tylko pozytywne emocje. Ciąża, poród to jest jakby cały proces, na którym stoi, cała droga, na której stoi bardzo dużo różnych wyzwań. Przede wszystkim to jest huśtawka emocji, od radości, zaskoczenia, ekscytacji, ale także ogromnego niepokoju. To jak często mówią pacjentki, które nawet długo wyczekiwały tej ciąży, chciały w tą ciążę zajść i jakby bardzo się cieszą na tą nową rolę, ale jednocześnie za tym stoi ogrom strachu i lęku, jak ja sobie z tą rolą poradzę. Tutaj należy podkreślić, że przede wszystkim trochę też jakby coraz większa jest presja bycia właśnie tych pozytywnych emocji. Teraz właściwie jakoś tak społecznie ukształtowało się, że wszyscy mamy być super ekstra szczęśliwi zawsze w każdej sytuacji. Zupełnie nie dajemy sobie przestrzeni na ujście swoich emocji, na spojrzenie na sytuację z wielu różnych stron i tak naprawdę pozwolenie sobie na to, aby tą gamę emocji jakby podotykać. Do tego wszystkiego pojawiają się kolorowe pisma, prasa, media społecznościowe, które również narzucają nam jakiś obraz i wizerunek matki. Tylko czy on jest realny, czy on jest do spełnienia? Niestety z tego powodu no właśnie jakby kobiety zmagają się, a może tak, początkiem tej drogi jest jakby trochę dążenie do tego idealnego obrazu, ale co się dzieje z kobietą, która nie jest w stanie go osiągnąć, co dzieje i jakby co się, jaki proces zachodzi i jak często kobiety w tym obszarze zaczynają być coraz mocniej takie bardzo mocno autokrytyczne wobec samych siebie. I oczywiście każda emocja jakby w sytuacjach tych zmian życiowych jest zupełnie jakby i normalna, ale także jest poddawana ocenie. I tutaj zarówno przez samą kobietę, ale właśnie także przez to środowisko zewnętrzne. Przejdźmy do kolejnego slajdu. No i teraz podzieliłam to na pewne etapy. No więc pierwszy trymestr ciąży to jest przede wszystkim taki moment ojejku, zmiana, chaos, szok, niedowierzanie, ale także to jest taki moment, w którym rozpoczyna się cały ten proces akceptacji zmian, ale jednocześnie dużego lęku o to, czy dziecko będzie zdrowe, czy utrzymam ciążę. To jest też taki moment wyboru miejsca, placówki, czyli bezpiecznego miejsca do przeprowadzenia tej ciąży, ale jednocześnie już na tym etapie, i to jest jakby też bardzo dużo kobiet, pacjentek zgłasza się po pomoc do psychologa, ze względu na to, że mają przeogromny strach przed utratą swojej tożsamości, czyli tego, jak będzie wyglądało życie tej osoby po urodzeniu dziecka. Myślę też, że w ostatnich latach, znowu biorąc pod uwagę te wszelkie kwestie jakby zewnętrzne, one nasilają ten lęk przed utratą na przykład przestrzeni towarzyskiej czy też zawodowej. To znaczy, czy ja mam na to szansę, czy ja mam na to czas, co ja stracę, na jakim będę etapie w swoim życiu po okresie na przykład urlopu macierzyńskiego. Poproszę o kolejny slajd. No i tutaj, co jest bardzo istotne i myślę, że bo przechodzę jakby płynnie do w ogóle tematu na przykład depresji poporodowej, baby bluesa i różnych zaburzeń emocjonalnych, które mogą towarzyszyć pacjentce, ale też o czym zapominamy, że bardzo często oferujemy czy też zabezpieczamy taką pomocą psychologiczną pacjentkę, w szczególności kiedy dzieje się już coś niepokojącego. A zapominamy o tym, że ta interwencja, czy też ta profilaktyka zdrowia psychicznego kobiet w ciąży powinna nastąpić znacznie, znacznie wcześniej. Gdyby był właśnie dostęp i kompleksowe jakby spojrzenie na kobietę i właśnie emocje, czy też ten proces, przez który przechodzi pacjentka, to moglibyśmy tak naprawdę świetnie przeciwdziałać a raczej nie pozwalać też do tego, aby różnego rodzaju właśnie emocje rozkręcały się na tyle silny sposób, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj do czynienia z jakąś jednostką chorobową. Dlatego psychoedukacja, dobra rozmowa z lekarzem, dobra rozmowa z położną, czy też nawet konsultacja psychologiczna naprawdę potrafi, jak ja to trochę tak nazywam roboczo, zarządzić tymi emocjami, zamenadżować, na krok po kroku uczyć tą kobietę wejścia w tą nową, bardzo ważną życiową rolę. Poproszę jeszcze o tak, dziękuję. Drugi trymestr to przede wszystkim to jest takie stopniowe budowanie tej wizji przyszłości, jeszcze większe pragnienie zdobywania wiedzy, ale to także, jeśli mówimy tutaj o emocjach, to to jest ten moment, kiedy bardzo mocno kobiety odwołują się do własnych doświadczeń z dzieciństwa. I to jest znowu, tu są takie sytuacje, w której w zależności jakie pacjentka ma te doświadczenia z dzieciństwa. Jeśli są dobre, no to jeszcze bardziej mocniej wzmacnia ją w tej roli. Ale problem pojawia się wtedy, kiedy jednak tych pozytywnych doświadczeń nie ma. I to bardzo mocno nasila lęk, nasila strach. Często też to jest taki moment trochę też przełomowy, co się dzieje na przykład w związku, jaka jest postawa innych członków rodziny, w szczególności partnera, męża w przygotowaniu się na tą sytuację przyjścia na świat dziecka. Ale to jest taki moment, w którym kobieta znowu buduje jakby swoją postawę, jaką tą matką chce być, ale tu należałoby się zorientować, czy pacjentka ma do tego też zasoby i odpowiednie wsparcie. Poproszę o kolejny slajd. No i tutaj w tym trzecim trymestrze wszystko zaczyna być już coraz bardziej realne, czas zaczyna mocniej przyspieszać, też jakby pojawiają się jakby coraz większe dolegliwości, też i trud taki fizyczny i następuje ogromny lęk przed porodem. To jest taka nieuchronność zmian życiowych, poczucie też, że jest się zupełnie nieprzygotowanym do tej roli, ale także jest to obawa przed opieką, odpowiedzialnością za drugiego człowieka i niestety na tym etapie jest ryzyko, że kobieta może jakby popadać w taki stan pomijania własnych potrzeb. I tu znowu, kiedy mówimy o psychoedukacji, musimy zwrócić, czy też uczyć tę kobietę, że ona To, że zostaje matką, nie rezygnuje, czy też nie traci siebie, bo to jest coś, z czym najczęściej przychodzą później kobiety na terapię. Straciłam siebie, nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, kim jestem. W związku z tym, to również mówiąc o tej <clears throat> profilaktyce, to jest ten bardzo ważny aspekt tego zaopiekowania i budowania w tej kobiecie, że ma prawo i jakby może oczekiwać też czegoś dla siebie i może zachować różne sfery swojego życia, no właśnie po to, aby siebie nie gubić. Tu także jest ryzyko wystąpienia takiego lęku uogólnionego, który niestety może później powodować, czy też taki już po urodzeniu dziecka, nawet jego odrzuceniem. W związku z tym to jest bardzo, namawiam, aby w rozmowie z pacjentką już od pierwszych dni tak naprawdę prowadzenia ciąży zwracać uwagę na te aspekty emocjonalne, obserwować pacjentki, jakby co ona mówi, jakie wyraża wątpliwości, jakie obawy. Poproszę o kolejny slajd. I to jest tak, że nie wszystkie tak naprawdę, nie wszystkie jakby zmiany są jakby w normie, tak? Dlatego to jest to, że musimy tutaj również zwrócić uwagę, jakby co tej pacjentce jakby towarzyszy, na przykład pod względem właśnie zgłaszanego jej właśnie nastroju, jakie myśli jej towarzyszą. I tutaj oczywiście zwracamy uwagę, tutaj też bardzo jest istotne jakby zbadanie w ogóle takiego też wywiadu psychiatrycznego, czy pacjentka była wcześniej leczona psychiatrycznie, czy jest pod stałą opieką psychologa. To wszystko ma znaczenie, ja o tym mówię, bo często niestety jest to po prostu omijane. A w szczególności kiedy pacjentka tak na tych pierwszych wizytach tego nie zgłasza. No oczywiście też kiedy mówimy o tych zaburzeniach nastroju, no to możemy tutaj powiedzieć o jakby mogą to być takie chwilowe reakcje, jak mam na myśli tutaj baby bluesa, ale musimy też również być tutaj, zwrócić uwagę, jak się utrzymują te objawy, na przykład obniżonego nastroju, myśli rezygnacyjnych, właśnie jaka jest postawa do dziecka, czy matka przytula, czy chce mieć kontakt z tym dzieckiem, jak o nie dba, kto jest jej wsparciem. To wszystko ma znaczenie, no bo tutaj właśnie kryterium jakby, które jest bardzo też istotne, czy te objawy one się nasilają, czy też nie. Tutaj wtedy, znaczy oczywiście w pierwszej kolejności jest konsultacja psychologa, właśnie ta psychoedukacja, no a czasami jest potrzebne jednak zgłoszenie się po pomoc do psychiatry.
Poproszę o kolejny slajd. No właśnie to, co już wymieniłam, zupełnie dwie odmienne jednostki, czyli baby blues, który występuje tak mniej więcej od 50 do 80%, u 80% matek, ale to jest coś, co jest jakby chwilowe. Najczęściej jakby ustępuje po krótkim czasie i to występuje jakby samoistnie, ale jednak druga kwestia, czyli depresji poporodowej, która występuje od 10 do 20%, no to niestety, ale to już jakby wymaga interwencji psychoterapeutycznej, często farmakologicznej, dlatego że one znacznie jakby są bardziej nasilone i mogą występować nawet myśli samobójcze i o tym warto jest na to zwrócić uwagę. I kolejny slajd. No i tutaj właśnie chciałabym zwrócić uwagę na te objawy, czyli płaczliwość, rozdrażnienie, ciągłe zmęczenie, brak radości jakby z takiego urodzenia tego dziecka, lękliwość, problemy z koncentracją uwagi, zaburzenia snu i wahania nastroju. I rzeczywiście moje na przykład konsultacje na oddziale u matek, które są tuż po urodzeniu dziecka, to bardzo często one zwracają uwagę, że nie będą na przykład takimi matkami jak ich matki, że nie spełnią pewnego obrazu, wizerunku matki, która powinna być szczęśliwa, radosna, bo tak mówi o tym kolorowa prasa. Ten poziom jakby zrobienia trochę takiego tego pozytywnego, że wszystko powinno zalać jakby tą kobietę miłością, sprawia, że ona w pewnym momencie po tym często ciężkim porodzie siedzi i zastanawia się ojejku, czyli w jej ocenie, włączając tego wewnętrznego krytyka, od razu jakby sama siebie odrzuca i to jest coś, nad czym tak naprawdę my wspólnie musimy bardzo mocno pracować, aby nad tym prawem do tego, że to jest proces, to jest też proces w budowaniu swojej miłości, ale także takiej akceptacji siebie, w którym po prostu muszę też w tym wszystkim nauczyć się po prostu i poznać się w tej nowej roli. Kolejny slajd. Zwracając tutaj do tego, jakie są czynniki ryzyka wystąpienia tych zaburzeń emocjonalnych i tutaj chciałabym, no oczywiście brak wsparcia społecznego, ale tutaj przede wszystkim są dwie bardzo ważne kwestie, to znaczy perfekcjonizm. Żyjemy właśnie trochę w takim świecie, w którym wszystko powinno być perfekcyjne. I osoby, które mają cechy charakteru właśnie też takie z takim nasilonym perfekcjonizmem, że wszystko musi być tak, jak sobie zaplanowałam, wszystko musi być dopięte na ostatni guzik, to są właśnie często te sytuacje i te kobiety, które właśnie zmagają się między innymi z depresją poporodową, no bo tutaj pewnych rzeczy, tutaj nie ma mowy o perfekcjonizmie, tu trochę trzeba się odnaleźć w tej sytuacji. Oczywiście to, co wzmacnia takie zaburzenia emocjonalne, to jest konfliktowa i toksyczna relacja z partnerem, inne trudności emocjonalne, które się też trochę nakładają na tą sytuację, brak wsparcia społecznego, no i też oczywiście cechy emocji, cechy temperamentu. Poproszę o kolejny slajd. No i to, co powiedziałam już na samym początku, to przede wszystkim serdecznie zachęcam nas wszystkich do tego, abyśmy o tej profilaktyce zdrowia psychicznego i nie mówili dopiero wtedy, kiedy wystąpią zaburzenia, tylko pokazywali i wskazywali kierunek pacjentkom już tak naprawdę od samego początku. To jest również kwestia mówienia, przygotowywania i dania nawet już w pierwszych dniach prowadzenia ciąży, pokazania, że to się może wydarzyć i nie mówię o tym w takim sensie, żeby pacjentkę straszyć, ale aby psychoedukować, żeby wiedziała ta kobieta, co ma w tej sytuacji, gdyby ewentualnie takie objawy wystąpiły, to co ta kobieta ma zrobić. Dlatego, że kobiety z depresją poporodową niestety, ale zgłaszają się do lekarzy, specjalistów, psychoterapeutów po prostu za późno. Ignorują sygnały płynące z ciała, przede wszystkim nie pozwalają sobie na to, żeby to zauważyć. Rodziny też tych pacjentek nie pozwalają na to, żeby tak to jakby zauważyć trudność, bo przecież wciąż kryje się za tym ta łatka takiego jestem złą matką. W związku z tym dbanie o tą higienę psychiczną, tu wcześniej zresztą świetnie była mowa o właśnie kwestiach związanych z rehabilitacją, aktywnością fizyczną, ale przede wszystkim edukowaniem, psychoedukacją <clears throat> z tego zakresu. Jest też zresztą taka, myślę, że skala, testy samoopisowe, do których zachęcam. No i oczywiście jest teraz, można wziąć udział w takim kompleksowym programie profilaktycznym, do których również zachęcam, żeby jakby przekazywać tę informację, włączać się w ten program i dawać informacje pacjentkom. Kolejny slajd, chyba to już jest koniec, jak się nie mylę, dokładnie. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję, przepraszam za te moje problemy techniczne, ale na koniec dbajmy o siebie, bo zdrowie zaczyna się w głowie i one jakby w każdej przestrzeni naszego życia jest bardzo potrzebne, ale zacznijmy od początku, czyli od tej profilaktyki, bo wtedy po prostu możemy przed różnymi sytuacjami się ustrzec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani magister. Myślę, że Pani wypowiedź zdecydowanie pozwoliła na otworzenie oczu niektórym osobom i jak gdyby spojrzenie na to, co faktycznie kobieta w ciąży może czuć, że ta jak gdyby huśtawka emocji może wystąpić i że to jest coś normalnego i naturalnego. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.